Element, który przyczynia się do częstszego występowania raka trzustki, to dieta. Dieta bogata, tak jak mówią, w mięso czerwone i tłuszcze wysoko przetworzone. Ale tu musimy pamiętać, że nie tyle chodzi o czerwone mięso, co raczej wysoko przetworzone, że dostajecie gotowca. Tłuszcze, te trans, gdzie tłuszcze roślinne są wielokrotnie smażone w wysokich temperaturach, a więc te frytki wszelkiego rodzaju. To wpływa na wzrost obciążenia i zatoksycznienia trzustki. Osoby narażone zawodowo na pestycydy, a więc rolnicy, także częściej chorują na te nowotwory. W tych przypadkach może dojść do zatrucia chlorowcopochodnymi węglowodorami, aldehydem mrówkowym, wielopierścieniowymi węglowodorami aromatycznymi. Co możemy zrobić, żeby zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka trzustki i w ogóle na wszystkie choroby nowotworowe?